Witam wszystkich serdecznie na kolejnym vlogu, który nagrywam z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałbym podziękować pewnej osobie, od której dzisiaj usłyszałem naprawdę niesamowicie miłe słowa. Izabeli, tak, o tobie mowa. Fanka DJ Darasa, tak jak ja. No i właśnie drugim powodem jest ta druga osoba, właśnie DJ DaRAS. No cóż, moi drodzy, dziękuję wam za wielkie, ogromne wsparcie. No i po tym, co dzisiaj usłyszałem właśnie od tej wcześniej wspomnianej kobiety, no, mam nadzieję, że szybko wrócisz do nas, DJ. Ponieważ właśnie ten vlog nagrywam dla ciebie. Sorki, komary tną, ale mam sposób na komary. W stylu pirotechnicznym, za twoje zdrowie pozbędę się komarów. Może trochę trząść kamerą, wybacz to. Także mam nadzieję, że nie wylecę w powietrze, ale tak się pozbywam komarów. No cóż. I po komarach. I znów pieski szczekają. Dobrze, że mój teren. Znaczy nie mój, ale pozwolenie mam na strzelanie, także spoko. A, strasznie gorąco. No cóż, DJ DaRAS, powracaj do nas. Jak najszybciej. Wszyscy trzymamy za ciebie kciuki. Dzisiaj rozmawiałem z paroma osobami, którzy cię uwielbiają. Tak jak ja. Mam nadzieję, że szybko do nas powrócisz. A ja spierniczam, ponieważ coś wyje. A ja zrobiłem sobie szybkiego grilla. No. Teraz tylko kiełbaski. Trzymajcie się wszyscy. DJ DaRAS, wracaj szybko. Jesteśmy z tobą wszyscy.